Do diabła z grami. Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams polecam. www.electronicdreams.pl. Sklep dla prawdziwych graczy.
Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, jest poranek, dzień po Nintendo Direct i postanowiłem wam przed pójściem do roboty nagrać tutaj moją reakcję na ten cały właśnie, na to całe wydarzenie, które miało miejsce wczoraj. Słuchajcie, będę starał się jak najmocniej uwijać, żeby ten materiał nie był jakiś ekstremalnie długi, no ale zaczynamy. Tutaj mam karteczkę, z którą się będę wspomagał. Ok, pierwsza informacja, która została podana, czyli Kazuya Mishima trafił do Super Smash Bros. Powiem wam tak, ja ogólnie rzecz biorąc Super Smash Bros. Mam poza Warszawą, ale jestem w 100% przekonany, że ten tytuł sobie przywiozę, ponieważ Super Smash powoli wyrasta, o ile już nie wyrósł, na chyba najlepszą bijatykę, która jest obecnie dostępna na rynku. Z tego, co pokazywali gameplay z Kazują, no to wygląda na to, że posiada on wszystkie ciosy z Tekkena, wszystkie kombosy i kombinacje, tak, więc jestem bardzo ciekawy, jak to zostanie zaimplementowane do samego Smasha. Ja się osobiście jaram i tak jak mówiłem, Smash z miesiąca na miesiąc coraz silniejszy i ja się boję, co przyniesie przyszłość. Nie wiem, może Hollow z Dark Souls. Okej, słuchajcie, kolejna informacja, czyli Metroid Dread. I tutaj możecie do mnie strzelać, ponieważ ja nigdy w życiu poza grą na SNES nie grałem żadną część Metroida, więc ja się jakoś tam wyjątkowo nie jaram. Ale jeżeli dostaniemy naprawdę porządną Metroidvanię w 2D, no to na pewno kupię, nie? Bardzo lubię Metroidvanię. Wygląda to naprawdę spoko. Samus jest animowana bardzo ładnie i widzę, że jest taki troszeczkę mroczniejszy klimat niż zwykle, co mi osobiście się bardzo mocno podoba. Nie powiem, żebym jakoś na maksa czekał, aczkolwiek coś czuję, że kupię ten tytuł na premierę. No ale zobaczymy jeszcze. Okej, kolejna informacja, która padła, to moi drodzy, dla mnie to jest bardzo dobra wiadomość. Są to trzy części Life is Strange na Nintendo Switch. Ja skończyłem jedynkę Life is Strange bodajże na PlayStation 4 i przyznam wam szczerze, że mi się naprawdę podobała. Naprawdę byłem jak najbardziej tutaj, może nie zachwycony, tylko lubię tego typu tytuły i fabuła potrafiła mnie zaskoczyć wielokrotnie. Na plus oczywiście. Nie grałem w dwie pozostałe części, czyli dwójkę i ten True Colors, chyba jakoś tak. No ale myślę, że to sprawdzę i będę próbował zarazić tym tytułem żonę, bo ona jeszcze nie wie, że to się jej będzie podobało, a myślę, że będzie, moi drodzy. Tak więc trzy części Life is Strange jak najbardziej spoko. Kolejna gra, którą pokazali, to Dragon Ball Z Kakarot i będziemy mieli tutaj do czynienia z grą Action RPG osadzoną w uniwersum Dragon Ball. Twórcy obiecują nam trzy kampanie, czyli Obrona Ziemi przed Saiyanami, z tego co pamiętam, Ta saga Freeza i saga Komórczaka, nie? Czyli Cela. Komórczak, to wiecie, jak ktoś oglądał Dragon Balla na RTL 7, powinien od razu wiedzieć, o co chodzi, jak był małolatem. Ja się ogólnie rzecz biorąc nie nastawiam, że kupię to na premierę, ale bardzo możliwe, że ta gra wyląduje na mojej półce, ponieważ nie mam do tej pory żadnej gry z uniwersum Dragon Ball, na fanem jestem. Tak więc Kakarot bardzo możliwe, że tutaj wleci do mnie na Nintendo Switch. Moi drodzy, kolejny tytuł, który pokazali, czyli WarioWare. Powiem Wam tak, wygląda to dosyć zabawnie, będziemy mieli do czynienia z jakąś taką grą, która będzie kompilacją minigierek, w której będziemy mogli grać kooperacyjnie z bardzo dziwnym, zabawnym klimatem. Nigdy nie grałem w żadną część WarioWare, więc jest mi dość ciężko się wypowiedzieć. Wiem tylko tyle, że samego Wario uwielbiałem na Game Boyu Advance i czekam na maksa, aż w końcu dostanie on pełnoprawnego platformera na Nintendo Switch. Naprawdę grałoby się w to, myślę, fantastycznie. Kolejny tytuł, który pokazano, to Advance Wars 1 i 2 w wersji zremasterowanej, podciągniętej pod dzisiejsze standardy, z bardzo przyjemnym art stylem, naprawdę wygląda, słuchajcie, to spoko i powiem Wam tak, pamiętam, jak wyszedł Game Boy Advance i właśnie Advance Wars, cholernie chciałem to mieć, nie? Ale nie miałem, więc bardzo możliwe, że teraz będę miał okazję. Gra jest generalnie rzecz biorąc strategią, chyba tak, nie? Taką chyba lightową strategią z naprawdę bardzo, że tak powiem, no tak jak powtarzałem się, słuchajcie, ciekawym tutaj art stylem. Jak na ten tytuł patrzę, to mam coś takiego jak z Zeldą Link Awakening, że po prostu aż chcę w to zagrać. Kolejny tytuł, czyli dla mnie absolutny must have, bardzo możliwe, że na premierę, mianowicie Shin Megami Tensei 3. Tak jak troszeczkę z premedytacją olałem trójkę, w sensie nie kupiłem jej na premierę, bardzo możliwe, że do niej kiedyś usiądę, tak, piątkę biorę na 100% na premierę, gra wygląda bardzo dobrze, na maksa podoba mi się tutaj design głównej bohaterki, no i cóż mogę powiedzieć, demoniczna, kultowa seria japońskich RPG-ów powraca, zobaczyliśmy kawałek gameplayu, powiem Wam szczerze, że te wszystkie zniszczone krajobrazy i tak dalej wyglądają naprawdę dobrze, ja lubię taki falloutowy, dystopijny klimat, to do tego jeszcze łapanie demonów, słuchajcie, naprawdę to brzmi bardzo interesująco i Shin Megami Tensei jest moim takim tutaj must have. Nie grałem w ogóle nigdy w żadne Shin Megami Tensei, ale słyszałem o nim naprawdę same dobre opinie, tak więc Shin Megami Tensei na bank, słuchajcie, biorę i się jaram, ale najbardziej jaram się grą, którą pokazali jako kolejną, czyli Fatal Frame Maiden of Black Water. Kiedyś, słuchajcie, na różnych facebookowych grupach związanych z Nintendo Switch, jak padały pytania, którą grę byście chcieli zobaczyć najbardziej sportowaną na właśnie Nintendo Switch, no to ja wszędzie pisałem, że będzie to Maiden of Black Water, gra ukazała się na Nintendo Wii U, no i praktycznie nikt w nią nie grał, nie? A sam tytuł osiąga horrendalne sumy na eBayu i na Allegro. Ja skończyłem pierwsze trzy części Fatal Frame i byłem absolutnie zachwycony. Uważam, że jest to jeden z najstraszniejszych horrorów, jaki kiedykolwiek powstał. No i już nie mogę się doczekać, aż spróbuję po raz pierwszy zagrać właśnie w ten tytuł na moim Nintendo Switch. Słuchajcie, mega się jaram. Dla mnie to chyba taka najlepsza zapowiedź tej Prezentacji, no prawie najlepsza, nie? Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest Game and Watch z Zeldą i powiem Wam, że to też wygląda spokojnie. Pamiętajcie, jak Nintendo wypuściło Game and Watcha z Mario, to teraz dostaniemy taką samą konsolkę w cudzysłowie, tylko że z Zeldą dostaniemy tam 4 gry. Będzie to Zelda 1, 2, Link Awakening i takie jajeczka, które zostały na nowo zrobione właśnie pod ten sprzęt. Cała konsola w grubym cudzysłowie będzie mogła nam służyć także jako zegarek, więc myślę, że nie wiem, namówię żonę, słuchajcie, i kupię to, powiem, że kupiłem zegarek do domu bardzo ładny, nie? No, a tak naprawdę no to gratka dla kolekcjonerów, myślę, że dla większości graczy będzie to po prostu zwykła popierdółka. Ja nie wiem, czy się w to zaopatrzę, tak na maksa szczerze, no to nie wiem, czy się w to zaopatrzę. No, ale wygląda naprawdę, słuchajcie, fajnie dla fanów Zeldy, myślę, że jest to w 100% jak najbardziej rzecz wręcz obowiązkowa. A propos Zeldy, pokazali także, słuchajcie, DLC do Hyrule Warriors, ale mnie ono średnio interesuje, ponieważ ja jeszcze w ogóle nie grałem w Hyrule Warriors, włączyłem tylko na sekundę demo, które jest na Nintendo eShop. Dla mnie jest ok, ale pokończę te bardziej kanoniczne na razie części Zeldy, żeby do tego zasiąść, więc ten DLC jakoś mnie wyjątkowo nie zainteresował, za to naprawdę na maksa, słuchajcie, zainteresowała mnie Zelda Breath of the Wild 2. Boże, podzielę się z wami bardzo szybką historią. Słuchajcie, ja z premedytacją, z po prostu tupiąc nogą olewałem zakup Breath of the Wild. Coś mi tam na tych gameplayach, nie wiem, może główny bohater, jakąś taką miałem zawsze antypatię do Linka i do samej Zeldy. Oczywiście zawsze jak grałem w którąś części, no to potem mój pogląd został brutalnie weryfikowany, no i tak samo było tutaj. Żona kupiła mi ostatnio w prezencie, słuchajcie, Breath of the Wild. Zagrałem ten tytuł po raz pierwszy jakieś 3 albo 4 dni temu i nie potrafię się od niego oderwać. Rozumiem w 100% wszystkie dziesiątki w recenzjach i żałuję, że zagrałem w tą grę tak cholernie późno. Tym bardziej mnie cieszy fakt, że zapowiedziano sequel, którego na bank nie odpuszczę i który na bank będę brał na premierę. Generalnie rzecz biorąc, podoba mi się to, że <laughs> to głupio zabrzmi, słuchajcie, ale Link z rozpuszczonymi włosami lecący w dół wygląda zajebiście. Gra ma się ogólnie rzecz biorąc tym razem dziać w podniebnych strefach Hyrule. Tak więc coś czuję, że będziemy mieli bardzo dużo szybowania, latania oraz innych atrakcji. No ja się jaram, premiera jest przewidziana na rok 2022, więc jeszcze chwilę poczekamy, no ale zdążę skończyć do tego czasu Breath of the Wild, więc jest to na pewno plus. Kolejny tytuł, który pokazano, to Mario Party Superstars. Moi drodzy, i tutaj dla mnie to jest zonk, mnie ta gra osobiście za bardzo nie interesuje. Rozumiem, że będzie pokazane tam, że w sensie gra będzie zawierała ponad 100 minigier, całą masę dodatkowych poziomów, też znanych z Nintendo 64. No ale ja nigdy nie byłem fanem Mario Party. Jeżeli gra będzie dostawała wysokie recenzje, wtedy się bardzo możliwe, że ją zainteresuje. Jak na razie, no to ja osobiście podziękuję, aczkolwiek rozumiem, że cała masa z Was może na to czekać. Kolejny tytuł, z którym mam dość podobne uczucia, to Super Monkey Ball Banana Mania. Słuchajcie, pamiętam, jak Super Monkey Ball jeszcze ukazał się na Nintendo GameCube i wszyscy Kręcili nosem, że co za popierdółka, w której latamy, słuchajcie, małpką w kulce i zbieramy banany, ale gra okazała się być naprawdę niesamowicie miodna. No i tutaj mam bardzo podobnie jak z Super Mario. Możliwe, że to kupię, aczkolwiek nie gwarantuję. Tytuł będzie zawierał kilka części Super Monkey Ball, więc dla fanów to będzie jak najbardziej gratka. Moi drodzy, kolejna gra, która niestety też na mnie tutaj nie zrobiła większego wrażenia, to Danganronpa Decadence, coś tam Danganronpa Decadence. Słuchajcie, wybaczcie mi moją ignorancję, ale kompletnie nie znam tej serii, jednak wydaje się ona być dość mocno znana w Japonii i na pewno ma jakiś też fanbase w Polsce, tak więc napiszcie mi bardzo proszę w komentarzach, czym jest ten tytuł, ten Dragon Papa Decadence i czy warto w niego zagrać, no bo po zwiastunach tak naprawdę nie jestem w stanie nic stwierdzić, nie? Wygląda na to, że na Nintendo Switch ukaże się kilka części tego tytułu. Kolejna gra to Guardians of Galaxy i no niestety tutaj również muszę Wam powiedzieć, że średnio jestem zachwycony, ponieważ nie jestem fanem Strażników Galaktyki, ale jeżeli Wy jesteście, no to na pewno sprawdźcie, może być z tego coś ciekawego. Two Point Campus to kolejna gra, którą pokazano, moi drodzy. Tutaj, tak, to się podobało najbardziej mojej żonie z całego Nintendo Direct, ponieważ bardzo ona lubi Two Point Hospital i mi się Two Point Hospital również podoba. No i jestem ciekawy, co pokażą w Two Point Campus, nie? Będziemy tym razem tutaj prowadzili management uczelni, całego właśnie kampusu, no i na pewno będziemy mieli do czynienia z całą masą niesfornych studentów. No, a zobaczymy, jak to wyjdzie. Moi drodzy, Worms Rumble to tak naprawdę Wormsy, które zostały okrojone z tego całego taktycznego, z tego całego taktycznego gameplayu i tak naprawdę dla mnie to wyglądało jak trochę jak taki Super Smash Bros., tylko że z gnatami. No nie podoba mi się ten kierunek, dla mnie Wormsy klasyczne to najlepsze Wormsy, ale zobaczymy. Ogólnie rzecz biorąc, Wormsy same w sobie posiadają tyle osobistego uroku, że potrafią skłonić każdego, bardzo możliwe, że mnie też, ale akurat w tym wypadku poczekam na recenzję. Zapowiedziano DLC, słuchajcie, do Doom Eternal i tutaj ja się osobiście jaram, choć jeszcze w Eternal nie grałem na Nintendo Switch, nie wiem, jak to wygląda, ale bardzo mnie cieszy, że to DLC również wyszło, ponieważ rozwalania demonów nigdy jest za wiele, moi drodzy, więc na to warto czekać. I ostatnia gra, mam nadzieję, że słuchajcie, niczego nie pominąłem, czyli Astria Ascending. To jest taki dwuwymiarowy, wyglądający na ręcznie rysowany japoński RPG, w którym idziemy jakby, w sensie w którym perspektywa jest, wiecie, dwuwymiarowa, na zasadzie, że idziemy prawo-lewo. Wygląda to ciekawie, wygląda to troszeczkę jak tytuły ze stajni NIS America. Zobaczymy, słuchajcie, ja japońskie RPG lubię, więc bardzo, bardzo możliwe, że tego tytułu się przekonam, aczkolwiek bez ciśnienia Shin Megami Tensei interesuje mnie zdecydowanie Bardziej. To chyba tyle. Aha, jeszcze nowe Mario Rabbids, słuchajcie, pokazano, ale tutaj za bardzo za wiele nie można powiedzieć, tak? No bo dostaliśmy zwiastun, jakieś urywki gameplayu, to mi się jedynka podobała, na pewno dwójkę też kupię, więc czekamy. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, słuchajcie, tak jak widzieliście, kilka tytułów mnie z tego Nintendo Direct interesowało, kilka mnie nie interesowało, ale ogólnie rzecz biorąc jestem jak najbardziej na plus. Wszystkie osoby, które tutaj krzyczały w internecie, że na pewno wychodzi Nintendo Switch Pro, chciałbym w tym momencie bardzo serdecznie, słuchajcie, pozdrowić. Tak jak widzicie, macie swój Nintendo Switch Pro. Nie, ale tak naprawdę serio uważam, że Nintendo w tym roku nie wyda nowej konsoli. Jeżeli wyda, no to wiadomo, że ją wezmę, ale nie sądzę, moi drodzy, tak? Serdecznie Was pozdrawiam i widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. I powiem Wam tylko na koniec, że Fatal Frame Maiden of Blackwater.